Teraz przedstawiony moment pierwszego spotkania Johnny'ego z River bez River. Oto co uczyniła doktor Rosalene. Przywróciła Joeya.
Short steps and deep breath. Everything is alright.
Chin up, I can't step into the spotlight. She said, I'm sad, somehow without any word. I just stood there, searching for an answer. When this world is no more, the moon is all we'll see. I'll ask you to fly away with me until the stars all fall down, they empty from the sky. But I don't mind if you're with me, then everything's alright. Why do my words always lose their meaning? What I feel, what I say, there's such a rift between them. He said, I can't really seem to read you. I just stood there, never know what I should do. When this world is no more, the moon is all we'll see. I'll ask you to fly away with me until the stars all fall down, they empty from the sky. But I don't mind if you're with me, then everything's alright. If you're with me, then everything's alright.
Już możecie otrzeć swoje łzy. Wiecie co, jesteśmy bliżej końca gry niż mi się wydawało. Ale ja już skończę w tym momencie. Ha, ha, ha. Będziecie musieli chwilę zaczekać, aż zdążę wszystko nakręcić. Wybaczcie moją komplet-, mój kompletny brak regularności w kręceniu tych odcinków, ale ja po prostu nie mam czasu i muszę go znajdować no, w takiej chwili, w której mi po prostu to pasuje. Ja wam mówię już papa. Tutaj jeszcze doktor Rosalin powiedziała, że mm, muszą jeszcze odwiedzić to miejsce jak najszybciej, bo kończy im się czas. Dobra, zapisałem. Super. Okej, ja dziękuję wam za oglądanie kolejnych moich wypocin i zapraszam na kolejne odcinki. Już na pewno skończymy tą grę do końca. Do zobaczenia.